Was w kolejnej części. Dzisiaj będziemy znowu czytać książkę o sztuce Japonii Zofii Alberowej. Lud kultury Jomon. Wydaje się często, że kluczem do tajemnicy obcej trudnej do zrozumienia kultury może być poznanie okresu jej dzieciństwa i dojrzewania, odnalezienie pierwszych kroków człowieka w świecie piękna i twórczej wyobraźni, przekonanie, że w najwcześniejszych wyrobach ręki ludzkiej zawarte są elementy późniejszych form i kolorów, jest z pewnością słuszne również i w przypadku sztuki Japonii. Poszukiwanie śladów artystycznej działalności człowieka zagubionych w ciemnościach ziemi, wyspływanie ich z wątków legend i tradycji, jak magicznego szyfru, które umożliwi nam wejście w krąg japońskiej sztuki. Należy do zadań pasjonujących, ale i trudnych. Pasjonujących, bo znaleziony w ziemi przedmiot, figurka o fascynujących swą żywotą rysach, kamienny amulet czy gliniane naczynie nie tylko przekazuje nam obraz materialnego bytowania ówczesnych ludzi, ale zakreśla również widnokrąg ich myśli, wierzeń, lęków i marzeń. Trudnych, gdyż trzeba uważać, by w wyciąganiu wniosków nie wyjść zbyt daleko poza dostępny i niejednolity ze względu na rozciągłość czasu materiał badawczy. Archipelag japoński zamieszkały był przez ludzi już w okresie starszej epoki kamiennej, o czym świadczą liczne ostatnie znaleziska paleo, paleolitycznej kultury, kamienne skrobaki, noże, gro, groty strzał i włóczni, rozsiane wzdłuż całych wysp japońskich, od Hokkaido na północy aż po południowe krańce wyspy Kyushu. Wprawdzie życie człowieka i kultura tego czasu nie są jeszcze dokładnie zbadane, a wiele problemów czeka na rozwiązanie potwierdzone przez bezsporne znaleziska. Wiadomo już jednak, że granice czasu zasiedlenia wysp japońskich można przesunąć o blisko pięćset tysięcy lat w głąb prehistorii. Następną, lecz nam lepiej, następną lepiej nam znaną cywilizacją Japonii, od której zwykło się rozpoczynać historię sztuki tego kraju, była kultura Jomon, czyli kultura ceramiki wzorów sznurowych Jomon znaczy w języku japońskim nóż sznurowy. Nazwa ta, nawiązująca do ornamentu, którym zdobiono wyroby ceramiczne, nadana została za naszych czasów okresowi trwającemu od około dziesiątego tysiąclecia do czwartego, trzeciego wieku przed naszą erą. Według niektórych wcześniejszych badaczy około piątego, od około połowy piątego tysiąclecia do około trzysta dwusetnego, trzysta dwieście roku przed naszą erą. Nie wyjaśniono dotychczas bezspornie pochodzenia ludu kultury Jomon. Uczeni wysuwają kilka hipotez, opierając się zarówno na antropometrycznych pomiarach szkieletów, jak i na porównawczej analizie ówczesnych narzędzi i ceramiki innych kultur oraz na materiale filologicznym. Wiele argumentów wydaje się wskazywać, że lud ten przybył na Wyspy Japońskie z Syberii, posuwając się na południe archipelagu i mieszając z innymi plemionami, które napływały z południowych Chin lub z wysp południowoazjatyckich. Niektórzy archeolodzy uważają lud kultury Jomon za przodków dzisiejszych Ainów, zamieszkujących pewne rejony Hokkaido, wyspy Kury, Kurylskie i Sachalin. Ale i ta hipoteza nie jest wystarczająco udowodniona. Lud kultury Jomon zamieszkał w pięknym, lirycznym pejzażu świata wysp, w kwitnących dolinach obramionych zalesionymi zboczami, na których wystrzelały w niebo skały i wznosiła się nieskalana w swej śnieżnej czystości święta góra Fuji. Z gór przejrzyste strumienie spływały do rzek i jezior. Morze wrzynające się niezliczonymi zatokami w głąb lądu roiło się od węgorzy, ośmiornic, krabów, tuńczyków, sardynek i langust. W borach pomykały jelenie, kryły się niedźwiedzie i dziki. Ta bujna, przyjazna człowiekowi przyroda naznaczała swym piętnem cały świat myśli i wyobraźni ówczesnych ludzi. Poczucie łączności z naturą, wdzięczności za jej dary wyraziło się zarówno w wierzeniach i rytuale religijnym, jak w pierwotnych mitach kosmo, kosmogonicznych, w których nie występują obrazy wielkiej katastrofy kosmicznej, ani okrutne bóstwa niszczycielskie. To poczucie będzie w dalszym rozwoju sztuki japońskiej jednym z najbardziej charakterystycznych jej rysów, co jest tym bardziej zdumiewające, że ten piękny kraj bywał często widownią straszliwych klęsk naturalnych, tajfunów, trzęsień ziemi i powodzi. Bytowanie ówczesnego człowieka, który mozolnie poprzez dziesiątki i setki pokoleń opanowywał przyrodę, starając się zrozumieć otaczający go świat i potwierdzić własną w nim odrębność, wyjaśniają archeologiczne znaleziska. Są to resztki małych o średnicy pięć sześć metra, krągłych, eliptycznych lub prostokątnych ziemianek głębokości od kilkudziesięciu centymetrów do metra, krytych dachami z trawy, wspartymi na wkopanych w ziemiach słupach, niekiedy o podłogach wyłożonych kamieniami, na których pośrodku tliło się palenisko. Skupionych w osiedla na zboczach wzgórz, zaszytych w głębi pierwotnego lasu. Są także kulturowe cmentarzyska, gdzie grzebano ludzi oraz z równą prawie czcią zakopywano resztki zwierząt i skorupy zjadanych mięczaków. Dają one obraz życia pierwotnych zbieraczy i myśliwych, z trudem zdobywających pożywienie, oszałamionych potęgą żywiołów, przejętych tajemnicą życia i śmierci, a zarazem pełnych wdzięczności i zachwytu dla darów natury. W funkcjonalnym kształcie kamiennego tłuka, ościenia na ryby, w profilu łuku czy włóczni, narzędzi i broni, pozornie tak nieefektownych, zdumiewa nas ślad wynalazczej myśli ludzkiej, równie odkrywczej wówczas, jak w dzisiejszych skomplikowanych wynalazkach. Na znajdowane czasem pomiędzy tymi narzędziami codziennego użytku ozdobne naczynia ceramiczne, amulet, arnulety i figurynki z gliny patrzymy z większym jeszcze wzruszeniem i zdumieniem, że już w tak wczesnym okresie człowiek odczuwał pragnienie wyjścia poza granice czystej utyl-, utylitarności, znajdował radość w tworzeniu form pięknych i niezwykłych. Wydobyte z ziemi gliniane naczynia i figurki wykazują ogromną rozmaitość kształtów i ornamentów. Odznaczają się niezwykłą siłą ekspresji. Należą bez wątpienia do najwybitniejszych osiągnięć kult-, kultur neolitycznych. Badania naukowe ostatnich czasów wykazały, że niektóre ceramiczne wyroby pochodzą z siódmego tysiąclecia przed naszą erą. Jest to więc najstarsza znana nam ceramika na świecie. Naczynia kultury Jomon lepione były ręcznie, bez użycia koła garncarskiego, z ciemnoszarej gliny i wypalane w niskiej temperaturze. Zdobiono je za pomocą sznura lub patyka okręconego sznurem, motywami odciśniętymi w miękkiej jeszcze masie naczynia. Ta nieskomplikowana technika zdobnicza dała nieoczekiwane efekty plastyczne. Powierzchnia waz, zwłaszcza pochodząca z połowy trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, zdaje się rozprzestrzeniać, rozwijać przed naszymi oczami dynamicznie, jak gdyby przeniknięta gwałtownym ruchem. Nieregularny, niestatyczny optycznie rysunek dekoracji, form na przemian zagłębionych i silnie wypukłych, ma w sobie coś z organicznego, samoistnego życia. Otaczające wylew naczynia spiralne i woluty Zębate grzebienie zakończone jakby fantastycznymi głowami ptaków. Falujące zwielokrotnione linie stwarzają ruchomą grę świateł i cieni. Przeznaczenie tych pięknych i dziwnych waz okryte jest tajemnicą. Czemu służyły? Czym związane były z kultem bóstw, sił natury, z duchami przodków? Trudno dziś odpowiedzieć jednoznacznie na te pytania. Przypuszczalnie sama forma naczyń miała znaczenie symboliczne, ale treść tych symboli nie jest, jest dziś znana. Nie można również stwierdzić bezpośredniego związku między ceramiką kultury Jomon a wyrobami ceramicznych kontynentu azjatyckiego. Jakkolwiek pewne motywy ornamentu, spirale, linie faliste, motywy larwy cykady przypominają dekoracje przedhistorycznej ceramiki chińskiej. Inne motywy wykazują podobieństwo do ornamentów stosowanych w dekoracji ubiorów i drewnianych rzeźb wytwarzanych przez współczesnych nam Ainów. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu mieszkańcy Wysp Kurylskich robili ceramikę przypominającą gliniane wyroby kultury Jomon. Jednakże uczeni nie są w stanie określić pośrednich ogniw ciągłości motywów stosowanych od najdawniejszych czasów przedhis- przedhistorycznych od do naszych dni. Najbardziej niezwykłymi osiągnięciami sztuki kultury Jomon są niewielkie figurki z gliny wysokości od czterech do trzydziestu pięciu centymetrów, zwane dogu, czyli statuetki ziemi. Znajduje się je na archeologicznych stanowiskach śred... Chwileczkę. średniego i późnego okresu kultury Jomon, przeważnie w ziemniakach zakopane pod polępą. Niektóre z figurek tkwiły pośrodku kręgów układanych z kamieni symbolicznych miejsc poświęconych prawdopodobnie kultowi kamienia. Nawiasem mówiąc, ten kult przetrwał w Japonii do naszych dni na prowincji w małych miejscowościach odległych od centrum kraju. Kobiety japońskie noszą przy sobie kamyki, które według ludowych przesądów mają moc leczenia z niepłodności. Na niewielkiej wyspie Iki, w świątynkach wzniesionych dla duchów ognia, wody, rzeki i innych sił natury, jako widomy znak obecności tych bóstw ustawiane są kamienie. Nie tak dawno, mierząc oczywiście miarą historii Dalekiego Wschodu, bo w wiekach siedemnastym i osiemnastym, w świątyni Ikeda w wiosce Tojo oddawano cześć kamieniowi, który sam się w cudowny sposób rozmnażał.
Jak podają kroniki tej świątyni, kamień rodzicielki otulano podczas rytualnych modłów wieloma warstwami papieru i co roku w specjalnie wyznaczonym dniu odwijano, sprawdzając liczbę nowonarodzonych kamyków. Jeśli wierzyć starym zapiskom, dochodziła ona czasami do kilkuset. Wróćmy jednak do statuetek ziemi. Przedstawiają one najczęściej postacie kobiece, przesadnie zaznaczonymi znamionami płci. Przypuszczalnie dogu były przedmiotami kultu jak sym- jako symbole płodności. Badacze podkreślają, że chodzi tu nie tyle o symbol płodności ludzkiej, ile Matki Ziemi, hojnie obdarzającej wszystko, co żyje. Zakopanie takiej figurki pod pole, po ziemniaki, ziemianki miało być może sprowadzić dobrobyt i obfitość żywności. Umieszczenie zaś pośrodku kręgu kamiennego wiąże się równocześnie z kultem kamienia, który ówczesnemu człowiekowi służył za narzędzie broni, a więc za środek do zdobycia pożywienia. Niektóre z figurek, mające u góry otwór do przewlekania sznura, służyły przypuszczalnie do zawieszenia na szyi jako amulety, sprowadzając pomyślność i odstraszając złe moce. Niezależnie od symbolicznego podtekstu, figurki te fascynują samym plastycznym kształtem, abstrakcyjnym, a jednak mimo odrealnienia łatwo rozpoznawalnym. Ciała niskie, rozpościęte wszerz o krótkich beczułkowatych nogach i szerokich kiku, kikutowatych ramionach pokrywa linearny rysunek z płynnych, nieregularnych spiral i nacięć. Najwięcej ekspresji mają twarze o kształcie spłaszczonej kuli, czasem sercowate, niekiedy wklęsłe jak miska, z której wyzierają owalne oczy przecięte poziomą kreską, przypominające ziarnko kawy. Brzydota przedziwna, ale jakże plastycznie urzekająca. Niektórzy uczeni sugerują, że te niezwykłe oczy to wyobrażenia specjalnych okularów chroniących przed ostrym światłem, takie jak noszą na przykład Eskimosi. Strój i przykrycie głowy przedstawiły natomiast, jak się przyjmuje, rytualny ubiór kobiety szamanki, sprawującej w społeczeństwie kultury Jomon, opartym na zasadach matriarchalnych, funkcję pośrednickiej między ludźmi a siłami natury. Wśród dogu znajdują się również plastyczne wyobrażenia zwierząt: dzików, małp, psów, ptaków i ryb. Spełniały one zapewne funkcje magiczne w obrzędach związanych z łowami. W rytualnych modłach błagano przypuszczalnie duchy zwierząt, aby dały się złowić. Dziękowano im za udane polowanie, może przepraszano za zadaną śmierć. Ten powiew tajemnicy otaczający przeznaczenie statuetek ziemi, a także walory plastyczne oparte na niezwykłej ekspresji odpowiadają szczególnie współczesnemu wyczuciu formy ukształtowanego przez sztukę Ekspresjonistyczną i surrealistyczną. No więc dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się podoba taka seria, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Co jest? Czego nie można?